Cześć, z tej strony oficer wonsu Stream i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Gramy sobie znowu w Plants vs Zombies 2. Jeśli coś słyszycie, to przepraszam. O, świetnie. Dobra. Zaczniemy sobie od piątego levelu na basenie. Mimo że już kończę fog, czyli tą mgłę. A nie, my już graliśmy w mgłę. No tak, to jako że przeszedłem trochę poziomów na mgle, to zaczniemy sobie może... Przejdziemy sobie piąty level, bo każdy piąty level to jakaś minigierka jakby. To nie jest zwykły poziom, tylko minigierka. Na basenie będziemy tutaj się zmierzyć z mniejszymi zombiakami. Są one małe, trochę mniej groźniejsze, mają mniej życia, ponieważ taki jeden groszek umie zniszczyć małego zombika, małego... O, mój kot. No cześć, Zorro, cześć. Nie miałcz. No więc, te zombiaki są mniej wytrzymalsze, ale za to są szybsze. Dobra. Oj, dobra. I chyba będzie dobry czas, żeby puścić tą bombę, bo nie mamy tutaj nic, cokolwiek moglibyśmy ustawić do obrony. No dobra, kotek, nie miaucz. Dobra, już cię wziąłem pod pachę, już ciepło ci będzie i tutaj też ustawimy wisienkę. Okej. Kolejny ziemniaczek, dużo ziemniaczków, mało groszków, to mnie niepokoi bardzo. To nie jest ani trochę dobre. Okej, tu te zombiaki, nie, to nie wygląda dobrze. Ojej. Ojojoj. Jak ja tylko na trzech pasach mam obronę, jeju. Przecież one mnie zaraz zjedzą w kanapce na obiad. Dobra, pieniążek. Dobra, tuciach. Okej, jakoś nie jest tak źle. Nie jest tak źle, wam powiem. Nie jest tak źle, dobra. I huge wave of zombie is approaching. Approaching, dobra. Ustawiam kolejnego <coughs> orzeszka, bo to jest orzeszek. No więc ten zombiak, ten malutki jest szybki bardzo, że tak powiem. Mega szybki, jak na standardy Plants vs Zombies. O, dobrze powiedziałem. <laughs> Dykcja. Okej, to i zombie spod wody będą nam się zaraz wyłaniać. Świetnie. Od razu giną na strzała prawie, że. Nie są mocne. To dobrze.
Okej, możemy na kolejną. Ach, ty guziczku do nagrywania. O, nagrywa się. Wcześniej próbowałem nagrać to, ale mi ciągle nie wychodziło. Zawsze klikałem ten guzik. No a on po prostu, no, klikał, mówił mi, klikał. Klikał mi o tym, że spauzowałem nagrywanie i dosłownie 3 razy próbowałem nagrać to samo dla was. Ale już jest wszystko ok. Gicior. Git. Miód, malina. O nie, no ten guzik do nagrywania znowu przeszkadza. Oj, nie, nie lubimy się, panie guzik. Nie będziemy się lubić. Dobra, jednak tu go ustawię. No to takie małe zombiaki. Ciężkie, trudne. <laughs> Nie lubię takich. Moim najbardziej nieulubionym zombiakiem, który mogę wam dosłownie powiedzieć, to w sumie nie ma takiego jakiegoś mega złego. Mogę wam powiedzieć, który jest taki level, takich stage'ów mogę powiedzieć. Stage'ów, nie wiem, co to znaczy, ale wiem, co to. Oj, back to game, back to game. Okej, przeszliśmy, mamy pieniążki. Tak to byśmy po prostu dostali papryczkę chili. Kocie. Dobra. To teraz sobie przejdziemy Vase Breaker. Będziemy rozbijać garnki, garnuszki, dzbany. Tak, dzbany, <laughs> haha. Dobra, niech tylko ktoś mi napisze w komentarzach, że to jest stary mem. O nie, z pierwszej wazy mamy zombiaka. O nie, kolejne zombiaki. Chodzi tutaj, że dostajemy z dzbanów te no, roślinki i zombiaki. I musimy zbić wszystkie wazy i zniszczyć wszystkie zombie na mapie. Mamy też ograniczoną liczbę tych roślin. Oj, jakiś zombiak będzie mega ciężki. W tym przypadku to był tylko zombie z tą nie garnkiem. Ma wiaderko na głowie, dobra. Dave nam coś mówi. Gramy dalej. Mamy tym razem już dwie wazy, w których na pewno są jakieś rośliny. Zniszczymy sobie to. Oj, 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 oj. Dobra, zniszczymy to. Świetnie. Trochę to mnie niepokoi, że ten zombiak tutaj zmierza. Roztłuczemy sobie to. O nie, znowu zatrzymałem nagrywanie. Nie wiem, czy obejrzeliście to. Mam nadzieję, że tak. Dobra, to gramy trzeci stage, trzeci level.
Mamy tym razem 3 gwarantowane wiadra. No ten guzik do nagrywania mnie wnerwia normalnie. Dobra, tym razem dochodzi nam kolejna roślina. Mamy grzybka. O nie, hipnotyzerka. No to nie jest dobrze. Bo ten zombie... No nie, najgorzej. Dobra, ale za to mamy zombie, które jest zahipnotyzowane i ma wiaderko na głowie. Okej, kolejny zombiak z wiaderkiem na głowie się zahipnotyzował. Świetnie. O, stłuczujemy kolejne wazy. Dobra, mam nadzieję, że ten zimowy groszyk się da radę, zda test. Albo tak na wszelki wypadek. Okej, i tutaj no ostatniego zombiaka. I świetnie! Świetnie! Dobra, przeszliśmy kolejny poziom. Jestem najlepszy. Poza tym, że odblokowaliśmy kilka nowych roślin, to też odblokowaliśmy kilka nowych zombie. Jednym z tych zombie był zombie kopalnik. Ten zombie kopalnik kopie się, kopie i on tak kopie i kopie. I wiecie, co on robi? Zjada rośliny. Wow. Dobra, i on kopie się od tyłu i zjada rośliny od tyłu, a normalne rośliny, nie zwierzęta, nie strzelają do tyłu. Okej. Wybierzemy sobie to, o to, tego grzybka. Może spróbujemy zahipnotyzować tego gościa, tego białego zombiaka idealnego, ładnego, jaki on jest ładny. On jest męski. Weźmiemy sobie grzyba atomowego. Ale nie mamy też nic do odganiania mgły. Fajnie by było też przetestować, jak się gwiazdki sprawują. To odłożymy sobie to i niestety mojego super eleganckiego grzyba nie użyjemy. Użyjemy latarni. Jest zoptymalizowane. No może nie. Dobra. Jestem hardcorem. Damy sobie radę. Dobra, od razu stawiamy roślinki. Ile mamy czasu nagrania? Świetnie, no niestety, no. Grr. Dobra. Następnego grzybola stawiamy, żebyśmy byli z każdej strony obudowani.
Tutaj też postawimy grzyba morskiego. Podgłośnię wam. A co? Okej. Czekamy na kolejne słoneczko i mamy kolejnego grzybeczka. No później zjemy te rośliny, dobra. Super. Bierzemy to. A ustawmy tutaj od razu tak na spontanie latarnię. Świetnie. I teraz wiemy już mniej więcej, gdzie ząbek idzie, bo widać jego główkę z włosami. Białymi, smutnymi ślepiami. Czy lubicie zombie? Możecie napisać w komentarzu i zostawić łapkę w górę. Jeśli lubicie zombie albo nie lubicie, to też zostaw łapkę w górę. <laughs> Dobra, zbieram na kolejnego grzybeczka. No, postawmy tutaj też latarnię, a co tam? I tego grzyba morskiego. Marynarzu. Ustawimy też tutaj tego muchomorka i żwirka. Tu już mamy prawie wszystkie grzybki tutaj ustawione, tak świetnie. Bo jaj. La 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 la. Dobra. Tutaj ząbiek nam idzie. O nie, on chce nam zjeść. Idź sobie. A, i mgła powróciła. Gałgan. Nie. Oj, nie lubimy zombiaków. Mam jeden wniosek. Trzeba się lepiej zabezpieczać. I ustawiać już tego. Wielgachne ziemniory. Tylko ziemniory nas uratują, mówię wam to. No dobra, już przestaniemy z tymi grzybkami. Zaczniemy z groszkami. Groszki są silniejsze. Tutaj ustawimy grzybeczka. Tutaj zombiak nadchodzi. To postawmy sobie tutaj tego. Grzyborę może, grzybka możemy nowego. To się z drugiej strony stawia. Nie grzybka, co ja mówię, jeju. Jakie się plączę. Ta przerwa od nagrywania trochę chyba mi zaszkodziła na mówienie do siebie. XD. Dobra. Będziemy musieli już coraz bardziej się tutaj fortyfikować przed zombiakami. I ustawiać orzechy wielgachne, bo to będą takie nasze wielgachne mury, które bronią nas od zombie. Przetrwamy.
Świetnie. Ciach. Kolejne groszko. Groszki, strzelcy. Tutaj też nadciągają. A tutaj możemy grzybki ustawić, bo tutaj nie mogą się kopać na basenie, bo basen tutaj w ogóle nie wchodzi w grę. Kolejny groszek, a co tam? No, tutaj ustawimy tego grzybolka strzelający fioletowymi glutami, chyba jest chory. A jakby co, hashtag zostań w domu. Nie wychodźcie. Bo to bardzo poważna sprawa z tym koronawirusem. Koronawirus no jest bardzo... Cały świat się mobilizuje aktualnie, by go powstrzymać. Nie jest jakoś najlepiej. To, co się na przykład dzieje we Włoszech. O nie. To nie jest najlepsze. O nie, czy ten... O dobra, zabiliśmy tego białego zombiaka. No i co do Włoszech, to naprawdę tam ludzie niestety giną niepotrzebnie. Niewinni ludzie, którzy nic nie zrobili. Krążą plotki, że to ich wina, bo oni w ogóle nie dbali o tą higienę. Według mnie każdy jest winny po części. Ludzie po prostu mogliby mniej podróżować. No to też nic nie jest złego podróżować. Na razie jest dobrze, nie jest źle. Wszczęto alarm pandemiczny. Nic nam na razie jakoś, no nie wiem. Nie chcę wam mówić, że nic. Nie chcę wam mówić nieprawdy. Nie chcę was okłamywać. Sprawa jest poważna, ale nie jest bardzo źle. Mogło być gorzej. Śmiertelność jest no też mało, ale nie wstydźcie się chodzić w masce. Bo to naprawdę daje dużo. A propos, jestem harcerzem, tak? Macie kolejną informację o mnie. Jestem harcerzem. I harcerze zorganizowali taką akcję, żeby szyć maseczki, więc pomagamy. I tutaj zombiaki nam wchodzą. A, bronić się. Dobra, i tutaj jest ten zombie górnik. O nie, czy wy widzicie to samo co ja? No rzeczywiście, no. To zobaczymy się, jak to ogarnę.